Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z The Long Drive'a. Yy, a propos yy, wczorajszego filmu chciałem powiedzieć. Yy, było średnio z końcówką filmu, ponieważ mi się nie zgrała, w sensie nie nagrała. Yy, no i tej końcówki nie było. Więc kurde, trochę wpadka. No ale mam nadzieję, że do wybaczenia. I co chciałem jeszcze dopowiedzieć a propos Minecrafta. Chciałem dopowiedzieć, że już mam kolejną modyfikację do sprawdzenia. I pojawi się ona raczej jutro. Jutro od razu będzie już sprawdzanie kolejnej modyfikacji, nie ma, że nie. Dzisiaj film ciutkę krótszy zrobię. W sensie trzy domki przejedziemy. Ze względu na to, chyba że szybko minie dość. A będzie to spowodowane tym, że yy, ciutkę późno jest i nie chciałbym, żeby film pojawił się o jedenastej. Tak więc ciutkę później. W sensie ciutkę krócej będzie. No i co? Z jakąś tam średnią prędkością. Nie wiem, troszkę szybciej mogę nawet jechać. Jeszcze trochę szybciej. Może być i tak. sto osiemdziesiąt na godzinę raczej optymalnie, jeśli nic się nie będzie respić dziesięć metrów przed nami, o właśnie, jak ten kamień. To, je, to będzie git. I nawet może nie umrę. Na razie widzę jakiś domek, ale nie wiem, czy on będzie na drodze, nie wydaje mi się. Jest w ogóle znowu płasko. O, dzięki. Okej. Coraz więcej mam tych kaktusów, osiem i sześć dziesiątych litra oleju. W chłodnicy mam mniej, ale mam beczki dwie, jedną z wodą, drugą miała być z olejem, ale na razie jakoś nie zbierałem oleju, nie wiem dlaczego. Tak, to jednak ten domek, co widzimy, to będzie chyba na drodze, albo chyba nie. Nie wiem, zobaczymy. <clears throat> Najpierw tam dojedźmy. Później się zobaczy, czy to będzie na drodze, czy poza. Ale nie wydaje mi się, bo widzę, że skręca droga przed nim. Albo tak ustawiony jest na razie. No ale zobaczcie, jedziemy sobie tak dość szybko, no sto sześćdziesiąt na godzinę w tej grze to nie jest tak mało. I płynnie dość jedziemy. W sensie nawet w nic nie wjeżdżamy. Nie śpieszno mi no, do wjeżdżania w cokolwiek w sumie. Tak, to nie jest domek na drodze, już widać. No dobra. To nie jest na drodze, to trudno. Może być przy drodze. Chociaż takie przy troszkę dalej.
Oj, do dwustu dziesięciu się zbliżyłem, już troszkę przeginam. Kaktus mnie delikatnie podhamował. Mm, tak, i oczywiście się w nagrodę zapakował do środka. Jasne. Wiadomo, że tak. Yy, za ostro skręciłem. To moja wina, że tak skręcił. Dobra. Skręcaj z powrotem. No i jak? Jest chyba dobrze. No nie jest przy drodze, tak jak mówiłem. Dobra. Tutaj bardziej te takie skręty ostre, co są, to raczej przez moją nieuwagę, niepatrzenie w sumie przed siebie, jak jadę. I to, co było przed chwilą, jak zakręciłem tak ostro. Bo ciutkę spanikowałem i nie chciałem wjechać w kamień. I delikatnie za ostro mi się skręciło. Tamten jest przy drodze domek, co widzimy. Dobra, to to jest ten. Albo to nie jest przy drodze? Nie wiem. Może być też parking, chociaż wątpię. Jakiś za mały, w ogóle nie jest nawet w tym kolorze. A to nie jest jakoś niesamowicie daleko, więc nie wydaje mi się, żeby miał być ciemny aż. Nie, to nie jest parking. Nie ma szans. Ja z tej lornetki ogólnie co mamy? Ja z niej nie korzystam, jest to spowodowane tym, że nie chce mi się jej wyciągać. Ponieważ nie mam po co. <clears throat> Korzystam z niej tylko w momencie, jak chcę się zbugować i po prostu podlecieć gdzieś. To jest parking, tak wyglądają parkingi z odległości. A to jest... To jest hangar na autobusy? Znowu? To jest chyba za małe. <clears throat> Na hangar, tak mi się wydaje. Ale może. Nie, to, to jest jakiś garaż mały, a nie hangar. Nie, to sklep. No dobra. Tak, to jest sklep. Może być i sklep. W ogóle mi to nie przeszkadza, że to sklep jest. Nie utrudnia mi to. Zombiak pewnie będzie. Zombiak mnie średnio przejmuje. Czego ja tu mam tyle kaktusów?
Hmm. Jak cię wyciągnąć stąd? No tak o. Chciałem wywalić te takie, co wystają. E... Dziękuję. Zostawię otwarte drzwi, bo dlaczego nie? Mamy tak, mamy do wyczyszczenia. Mam już jedno, więc nie jest potrzebne. Mamy lampę. Lampa mi zaraz wypadnie, więc to bez sensu. Uuu. Unload. Tu ile jest? sześć. No to te sześć zostawię. Ale mamy tak. Dobra. Mamy trzy pudła. Miałem powiedzieć. Ile lamp? Świateł w sensie. Dobra. Już autosave kończy się. No. Tak więc strzelamy jeden raz. Yy, to był ten nabój. Unload. Bierzemy też sześć, bo to już nie ma co rozładowywać. W sensie nie będę zużywać na pewno sześciu aż. Nie ma szans. Amunicji nigdy za wiele. Lalkę weźmiemy, bo mamy mało, bo wybuchły. Tak wyszło. Gdzie ona? Aha. E. Nie wiem, o co mu chodzi, ale dobrze. Niech sobie przygazowuje, nie przeszkadza mi to. Zuży... A nie, my mamy lampy, co ja gadam? O, kolejna amunicja. dwanaście. I dwanaście, o kurde. Dobra, to amunicji my mamy. Amunicję mamy, tyle dobrze. Premium. Amunicję. Jeszcze są tam trzy pudła. I czapki policyjne. I to masa czapek. Alkohol, jakieś wielkie światło przerośnięte. Lornetka, amunicja do wiatrówki. Która, jak już zdążyłem powiedzieć dziesięć razy co najmniej, jest bezużyteczna. Na dachu nigdy tu nic nie ma, dokładnie. Kaktusów tu mamy nawalone masę. W środku, nawet w dachu. Aha. Rozumiem. I jedziemy dalej, oczywiście bez problemu żadnego.
I co? Chyba jest dobrze. Już się zbliżamy do dwustu subskrybentów ogólnie, więc fajnie, fajnie. Naprawdę dobrze. I no. Nie wiem. Z-, niedługo ćwierć tysiąca nawet. Więc już taka liczba większa. Troszkę. A więc naprawdę spoko. Cieszę się. I kurde, te góry. Zobaczcie w ogóle. A propos różnic gór. Bo tutaj są dwie góry różne. Y, są te takie mniejsze górki. I są te takie skupiska gór. Te mniejsze górki są te jaśniejsze, jak sobie przybliżę. I to są te drugie ciemniejsze, to są większe górki. I tak widać, ile większe są niektóre. Czego mi koło w ziemię? Aha. Okej. Koło w ziemi miałem, rozumiem. I zobaczcie sobie, jak, ile większe są te góry, bo one są naprawdę dwukrotnie ponad, w sensie y, samą wysokość, bo wielkość to dziesięć razy, bo to jeszcze dookoła trzeba by, nie? Objechać, a jak widać nie są one małe w porównaniu do tych dużych gór zwykłych. W ogóle nie są małe, to są wielkie góry. Dziwi mnie tylko dlatego, dlaczego są takie kamulce postawione, zamiast zrobić z tego góry, na które da się wjeżdżać, albo w których są tunele, to są po, pro-, po prostu kamienie. I tego tylko nie rozumiem. W sensie, dlaczego w The Long Drive tak jest? Bo to troszkę bez sensu. My jedziemy na długich w ogóle światłach. Więc ciekawie. Cały czas na długich. Od początku jazdy tym samochodem jedziemy na długich światłach, a nie mieliśmy ich przez większość naszej jazdy. Tak więc ciekawie. E, jasne. Tutaj policjant sobie jedzie. O. Swoją drogą dość szybko. My jedziemy tam sto czterdzieści na godzinę po drodze, o dziwo. No ale z niej wyjeżdżamy po raz kolejny, bo nie mam po co po niej jechać. Wyprzedziemy, a już nie ma tego policjanta. N P C się nie respią obecnie, nie wiem, o co chodzi. Może za szybko jadę. Chociaż nie, no przecież się zawsze pojawiały.
Rozumiem. Yy, no, tak a propos mojej nieuwagi. Yy, nie jestem zbyt ostrożny podczas swojej nie takiej wolnej jazdy, gdzie jest czwarte koło. Yy, chłodnica. O tak. I lampa, i drzwi. I autosave. Rozumiem. Naprawdę potężnie przywaliliśmy. sto siedemdziesiąt na godzinę. Jechałem. Chyba. Chyba sto siedemdziesiąt. <coughs> Więc bardzo mocno, mocno uderzyliśmy w drzewo. <coughs> No ale nie było żadnych uszkodzeń widocznych na desce rozdzielczej. <coughs> Tak więc nie trafiliśmy na spawna. Na... Kurde, czego ja mówię spawna? Chodzi mi oczywiście o... Co to było? Chodzi mi oczywiście o... Y, tutaj w tym wypadku... Y, menu. Ja nie wiem, czego ja na to spawn mówię. A bo ja nie mam tego koła. Kurde, chodź tu. To koło mi przeszkadza strasznie. W sensie jego brak. Chodź tu. Już się pojawiają N P C, no. Nie jadę, to się pojawiają. One są na tyle wredne, żeby mnie przejechały. Znam ja te N P C. Nie wiem też, co się stało. Wywaliło nam bug. I czego ja mam tu tyle kaktusów? A ten co przyspiesza? Jak on przyspieszał? A, bo to nie on. E. Przegina ten pojazd. W sensie... Ciutkę... Ciutkę szybko. Mam wrażenie, że jedziemy. W sensie szybko przyspieszamy, bo widzieliście, wyszło poza licznik. Kompletnie poza. Się zablokował.
Yy, powiem wam tak jeszcze z tym licznikiem, co mamy tutaj po prawej, nie? Yy, to on jest, o tyle z nim jest dobrze. W ogóle idziemy prosto na górę. A z tym licznikiem jest o tyle dobrze, kontynuując, że jest on tak ustawiony, idealnie tak naprawdę, że on jest bardzo czytelny przede wszystkim, bo mamy na środku ten, yy, ten yy, licznik prędkości oczywiście. Później mamy yy, obroty. Yy, po lewej stronie od obrotów mamy yy, ilość paliwa w baku, a po prawej temperaturę silnika. To jest naprawdę bardzo czytelne. I pod spodem jeszcze mamy wykrzyknik taki w kółku. To to jest właśnie ręczny. I na niebiesko obecnie oznaczone długie światła. To jest naprawdę czytelny yy, licznik. W sensie łatwiej jest go, bo tutaj też macie te wszystkie dane czy coś. Jak są liczniki oczywiście wszystkie. Tylko gorzej się z nich połapać. O co chodzi? O! Takie słupy. Dlaczego nie jeżdżę po drodze? Tu macie yy, pokazane. O, o, jedzie kolejny. No, już sobie pojechał. I tak to wygląda na każdym. Bardzo dużo policji jest, nie wiem dlaczego. O, domek. Jasne. Hamujemy w takim wypadku. Coś tam stoi. W sensie przy tych górach. Albo mi się wydaje. Może mi się wydawać. Wydaje mi się. Ale sprawdzę jeszcze raz. Tak, wydawało mi się. No, tu nie ma zombiaków. Są lalki. A idź. E, lalki niegroźne. Okej, gdzieś tam jest. Mamy tak. Jakiś krem, jakiś silnik. Jakiś... Nie wiem co to. Jakiś syf. A, naprawdę na tym musiał się autosave zrobić. To są żyrafy, były. One dokładnie tak samo jak lalki wybuchają. Nie wiem, o co chodzi z tym wybuchem ogólnie, ale spoko. Nie przeszkadza mi on. O, coś jeszcze wybuchło.
I jeszcze y, oleje tak wybuchają i alkohole. E? Jezu, dynamit. Ogarnij się. O! Butla. Poziom czwarty. No normalnie. Ty. No i fajnie. A, lalek się nie da do ekwipunku. No tak. Zapomniałem. Dobra. I bierzemy jeszcze butlę oczywiście, bo kto by nie chciał mieć jeszcze lepszej butli. Mamy poziom drugi, trzeci, czyli mamy już trzynasty łącznie poziom, sumując. Tak więc będzie zabawnie. Tak? Gdzie są moje butle wszystkie? E, nie do mnie. Gdzie są moje butle? Tak, czwarty, trzeci, drugi i czwarty. Tak więc nie wiem, ile w nich wszystkich jest łącznie. Jeszcze nitro. Ale widzę, że wystrzeliło mnie mi samochód aż z wrażenia. Tak więc wydaje mi się, że jest ich, tych butli oczywiście, dość dużo. Tak, wystrzeliwuje nam samochód z wrażenia. Oho. No, jak miło. Stęskniłem się za wami, powiem wam. No tak. I wjeżdżamy na pomarańczową pustynię. No to będzie więcej kamieni, jej. Jakimś cudem przyspieszyłem do dwustu pięciu, nie wiem kiedy to się stało. Tak, ten zakręt również jest spowodowany moim zbyt mocnym kliknięciem i wyłączeniem się silnika nawet. Dziwne. Co on robi? Czego on sam przyspiesza? Ty, daj sobie spokój. Tak, to również ja. Hmm.
Czy możesz normalnie jechać? Dziękuję. Co to? To już kolejny domek tam jest? Niemożliwe. Czy te dwieście pięć na... Ty bez kitu kolejny domek. Te dwieście pięć na godzinę nam chyba ciutkę przejechało. Mam taką... Mam takie wrażenie. W sensie dość szybko, ale... Nie wiem. Może serio jadąc dwieście pięć na godzinę, no nienawidzę tych drzew. Może serio jadąc dwieście pięć na godzinę ciutkę przyspieszyło nam się dość konkretnie i jechaliśmy dość daleko. No i bez kitu mamy trzeci domek. Zniszczony, ale domek. Jestem ciekaw, co by się stało, jakby... Jakbym na przykład wywalił te domki. O nie. Jakbym wywalił te domki zmodowane, ale stojąc przy jednym z nich, to rozumiem, że co, że itemy by zostały, domek by zniknął. No bo on by nie mógł tu być, jakby go nie było, w sensie w liście moich modów. Znaczy ja to tak rozumiem, bo tak jest z superchargerami. W sensie one w ogóle zbugowane są. Ech, szkoda gadać. No i tak by chyba było ogólnie, że domek by zniknął i itemy by zostały, albo by się nawet podwoiły, bo tak czasami bywa. Uch. I sztabka złota. I chyba nic więcej, no nic więcej. To jest zrujnowany domek, to na, tutaj nie liczę na jakieś cuda. Nie ma nic. W którą my jedziemy stronę? W tamtą. Nie widzę dokładnie nic. No dobra. No więc wydaje mi się, że to już na tyle będzie z tego filmu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ciutkę chciałem tu oczyścić, przepraszam. Tak więc liczę na jakieś dwa tysiące siedemset trzydzieści kilometrów. No bo troszkę przejechaliśmy. I tak film dłuższy wyszedł. No i ile mamy, ile mamy?
trzydzieści osiem. No i dobrze, tak więc dziękuję wam. Miłego wieczoru. Jutro, tak jak mówiłem, będzie Minecraft, kolejna modyfikacja. No i co? Miłego wieczoru. Pa, pa.